Hejka wszyscy, ja jestem Zosia i witam was w kolejnym odcinku z Zatoki Pokrzyku. Dzisiaj w rodzinie Podarek i nie mam pojęcia, co będę tu robić, ale coś będę robić. Jak zwykle yy, majtanie kamerą na wszystkie strony. Boże, nie, nie do góry, tu, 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 tu. Dobra. Yy, po pierwsze to ten, jak co odcinek zapraszam was na mojego Discorda, bo mam Discorda i na Discordzie jest fajnie i ludzie tam piszą sobie ze mną i z innymi ludźmi o Simsach i nie tylko Simsach. Więc zapraszam na mojego Discorda, link macie w opisie. Znowu dziwnie zaakcentowałam chyba, ale to już mniejsza. Boże, co to jest tyle brudnych rzeczy? Proszę to posprzątać, panie Tymoteuszu. To jest Teresa, to jest Henryka, a to jest Jagoda, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Ten dzieciak chyba będzie bardzo... Ma tutaj jakiś entuzjazm w rozrywce, w kulturze. Hmm, no ona chyba będzie coś z muzyką robić, bo ona przecież ciągle przy tym siedzi. No i ma tutaj taniec i muzyka. Ale z nią się zajmiemy później, bo w tym odcinku na pewno Henryczka będzie miała urodzinki. Henryce trzeba będzie znaleźć jakiegoś faceta, ale tam coś się pomyśli kiedyś. A ten się uczy sprzątania, bo w sumie nie miałam pomysłu, co z nim zrobić i ogólnie to oboje chcą dzieciaczka. A w tym domu nie ma miejsca na kolejnego dzieciaczka. Więc coś pomyślę, ale chyba trzeba będzie ich przeprowadzić troszeczkę. W sumie to ten... Boję się trochę ingerować w te apartamenty, ale można byłoby zrobić taki duży apartament, w sensie wziąć ten i dać schody z tego dolnego na ten górny i to byłby taki jeden duży. Hmm, może się tym zajmę, ale kiedyś tam, <laughs> no bo troszeczkę właśnie boję się ingerować w te apartamenty. O, zostajecie najlepszymi przyjaciółkami na zawsze. Dobra, to ci zablokuję, to jest przeurocze, że ty się tak z Jagódką fajnie dogadujesz. Możecie się połaskotać i jeszcze porzucajcie sobie piłkę na dworzu. Dobra, ty byś trochę posprzątał w domu. Dzisiaj idziesz do roboty? Nie, dzisiaj masz wolne, ale fajnie. I to byś mógł wyłączyć tak ogólnie. I czego ty tam chcesz się nauczyć? Kondycji. Możesz jogging? Nie możesz skakać na skakance, to poskacz sobie na skakance. Tymoteuszu. O, jakie słodziaczki słodkie, oj, oj, oj. Ale one się lubią, ale to jest urocze. Mm, pospędzajcie sobie razem czas może. Nie no, świetnie sobie usiadły w przejściu po prostu. O, Tymoteusz się nauczył. Oj, chce flirciki jakieś tutaj. No to musi najpierw wrócić z roboty ta twoja baba. A możesz to od razu poczyścić, jak już dziewczyny nie siedzą i nie jeść tego, kurde, tylko to posprzątać. Teresa może podnieść rękę lub spróbować spotkać się prywatnie z szefem w późniejszym terminie. Odezwij się. Teresa zostaje awansowana. Jej! Tereska dostała awans! Czyli o osiemnastej znowu idziesz do pracy. Fajnie, fajnie. Trochę ci umiejętności brakuje, ale no mówiłam, że ja robię umiejętności dopiero jak będą tego chcieli.
Więc no na razie tak średnio ci to mogę zrobić. Ale za to chcesz poznać kogoś nowego, więc o nie, ty ich już znasz. No nie, dobra, to nie. Chcesz zrobić przyjęcie? Może urządź przyjęcie sobie? Tylko nie dzisiaj. Jutro się zrobi przyjęcie może. O, akurat jutro? Akurat jutro będą urodzinki. To może urodzinki Henryki by się po prostu zrobiło? E, dobra, skończcie to gadanko. Ty masz entuzjazm w sporcie, okej. Y, ogarnęłabyś się troszeczkę. Właśnie wy tu chcieliście flirciki. Weź ją yy, popieść po policzku. Oj, widzę, że chcesz sikać, ale weź tu pieść swoją kobietę. No pieść swoją kobietę! Dlaczego się mnie nie słuchasz, typie? Okej, idź sobie po prostu skorzystaj. Henryka, zaraz weźmiesz ten prysznic. Po prostu twój ojciec już nie wyrobi. Czy ty możesz iść po prostu skorzystać, człowieku? Jeju, jakie ty masz problemy ze sobą. O, a ty, skoro nic nie robisz, to możesz podać... O, kanapki z pieczarkami na przykład. Aha, bo tu spaghetti leży. No to nie podasz. Znaczy teraz. Yy, pff, czemu ja tego nie kliknęłam? O, znów przygotowanie. A ty chcesz tego flirta, no. O, dobra, zaraz z nią flirtniesz sobie. Zrobiłaś już to jedzenie? Zrobiłaś. Dobra, nie podawaj tego. Czy już podałaś? Oczywiście, że już podałaś. To pochowasz to i to też schowasz. Czy ty możesz ją tyknąć po tym poliku, tak jak cię prosiłam, czy nie? Tykaj ją po poliku. No nie tykniesz jej, bo ona do roboty. Czy wy możecie przestać? Posprzątaj to i weź sobie żarcie jakieś. Ale że my akurat trafiliśmy na weekend, jak dziewczyny będą cały czas w domu. Osiemnasta, urodziny podarek. Mogę sobie zaznaczyć. Nie wiem, brakuje ci higieny, głodu, energii, a tobie czego? Głodu... Dobra, jakieś resztki byś sobie zjadła. I ty tak samo, zostaw to pianino na razie. Na chwilkę tylko, zaraz wrócisz do grania. I ty też byś sobie mógł coś zjeść. A już tobie kliknęłam, dobra. Który się zbekał? Które takie nie... Tymoteusz! Nie dość, że żresz jak świnia, to jeszcze bekasz, Boże. Straszny jesteś, obrzydliwy, obleśny po prostu. Kąpiel, nie pamiętam, czy było które łóżko, ale powiedzmy, że niech będzie tak. Dobra, to ty się po prostu wykąpiesz rano, a ty idziesz spać. No cóż, nie złapiesz za polik swojej baby. Kiedy ta baba z roboty w ogóle wraca? O pierwszej, dobra, to od razu do spanka chyba idziesz. O, i powstawali. A, bo ty miałeś się wykąpać. To się wykąp, potem jakieś siku i jedzonko. A ty się wstań. O, już nie chcesz jej za polik łapać. Szkoda trochę. A ty chcesz go? Czy nie chcesz go? Nie chcesz go, ale to możesz jakieś łuchu na przykład? Gorzej jak się postaracie o bachora, to wtedy będzie niefajne.
O, Henryka sobie teraz gra, ale słodziutko. Chyba się nie postarali o bachora, więc dobrze. Jeszcze nie teraz będzie ten kolejny bachor. Tymoteusz ma wolne, a ty masz wolne dzisiaj. Idziesz do pracy, nie masz dni wolnych. No dobra, no cóż. Tak bywa. Yy, możesz podać płatki. O, jaka Jagódka, dobre dziecko sprząta. Ale milusio. A Henryka może iść do toaletki. A Jagódka chce <laughs> pograć na pianinie. Dobra, to sobie poćwicz. A ty nie podałaś za dużo tego? Jagódka tutaj może posprzątać troszeczkę. O Jezu, nie, to kliknęłam. Zostaw to. I tak masz to schować. I te resztki też możesz poodkładać, skoro nie masz co robić. A potem sobie poćwicz. A ty czego chcesz się nauczyć? Kreatywności. No to tylko na pianinie chyba. To się nie nauczysz. No jeju, ale brudny kibel. Idź tam się ogarnij trochę, bo śmierdzisz. I może tak o szesnastej zrobiłoby się to przyjęcie urodzinowe. Spoko, Henryka może podejść do telefonu, jak już wyjdzie z... A Henryka, dobra, to jest ta. Czemu Samantha dzwoni do Henryki? Co jest w ogóle? O, a może nie bierz resztek, tylko wyczyść. Yy, za szybko. Czego ty chcesz drugi poziom? Kondycji. To sobie poćwicz. Klatka na ptaka, zagroda dla psiaka. Hmm. Klatka dla ptaka, nie ma na to miejsca. Chomika bym wam... Kto się tam tłucze? Nie wiem, dobra, mniejsza o to. Ktoś się tłukł. O, stały się najlepszymi przyjaciółkami, okej? A ty jesteś śpiąca, dobra, to się prześpij, bo ty do roboty dzisiaj idziesz. Yy, I już zaraz jest szesnasta, więc... Urządź urodzinki, jak wyjdziesz sobie z wanny. I tak, przyjaciele, wszystkich tutaj z tych przyjaciół zaproś i będzie okej, tylko jeszcze torcik bym kupiła w sumie. Może taki. Ale ona już dobrze gra na tym pianinie. Ale fajniutko. O nie, popsute. Jest tutaj ten ziombel od naprawiania rzeczy? Nie widzę go. A ty nie możesz spać, bo urodzinki są Henryki. U, czy ona jak teraz zdmuchnie świeczki, to ją postarzy dwa razy? Jest siedemnasta. Nie wiem, czy to tak działa. Zobaczymy. Idź zdmuchnij świeczki, Henryczka. O nie, teraz ma katar. Najgorzej. Ty, Jagoda, weź się zainteresuj swoją siostrą przyrodnią? Przybraną? Nie wiem, chyba przyrodnią. Ten już myśli o ślubie. No, trzeba będzie panu chomikowi jakąś znaleźć, no. Uuu, jaka impreza. Uuu, impreza. A ten po chipsy se sięgnął, Boże. No, Henryczka, dmuchaj te świeczki. Hej, Henryczka, pokaż buźkę. Uuu, Henryczka to taka fajniutka jest. Ojoj! Yy, weź ty mi się pokaż w lusterku. A nie można w tym lusterku zobaczyć? Dobra, to nie. A pokaż, co masz na codzienne. Może byśmy poszli do sklepu i ci coś kupili? O nie, muszę wybrać. O nie, ja nie wiem, co ona ma. Dobra, rzucę jej na razie rodzinę i tu zmienię na brodę. Jaką ty masz tutaj... Jesteś lwem. To nie jest przyjemność przypadkiem? Tak mi się wydaje, że to jest przyjemność. Nie, popularność, nie przyjemność. Pomyliła mi się. O nie, ona nosi to samo, co ta. Yy, co... Boże, jak ona ma? Co Mirka? W sensie Mirka chyba w troszeczkę innym kolorze nosi, ale to muszę, będę musiała jej zmienić to.
Yy, popularność będziesz chciała i przy okazji troszeczkę bogactwo, skoro masz ten, tak w sumie, tak to troszeczkę wygląda. O nie, po co ja to usuwałam? Muszę jej zmienić. Kucharz? Nie, ty musisz mieć... Nie, nie ty, ty nie musisz mieć nic z tym. Coś ze sportem byłoby fajne, bo masz to podświetlone. Ale interesujesz się w sumie jedzeniem. Dobra, możesz być kucharką, mi tam pasuje. Yy, po prostu sport to będzie takie twoje poboczne hobby. Mm, I teraz co ty byś mogła... A, kupić nowe ubrania, ale to jak impreza się skończy. Możesz włączyć muzykę i porozmawiać sobie tutaj z Benjaminem. Tak, to jest Benjamin. O, nie zaznaczyłam, że dzień tutaj zagrałam, trzeba zaznaczyć. A co ty byś mógł porobić? Też byś sobie z kimś pogadał. Na przykład przyłącz się do oglądania, żeby ta impreza nie była nudna, bo będzie słabo. A Jagoda może tutaj zagadać yy, Małgosię w sumie, bo czemu by nie. O, już jest, może być, już jest lepiej. O, idź tańczyć taniec połamaniec, to sobie wszyscy jeszcze potańczycie. A gdzie jest Henryka? Może byś sobie potańczyła z Henryką i bym miała urocze coś na miniaturkę. To jest plan. Chodź tu, Henryka, chodź tu ty. O nie, tu jest niedomalowana ściana! Och nie, jak ja mogłam to przeoczyć? Nic nie widzieliście. Tam zawsze była ta ściana. Dobra, miniaturka zrobiona, wysłałam se na Discorda, na ten... na serwer, do którego tylko ja mam dostęp, więc nikt nie zobaczy wcześniej. A ten w ogóle, bo ja nie powiedziałam, bo jak już wstawię, w sensie zmontuję filmik i wstawię, to zazwyczaj jest o późnej godzinie, ale jednak, to ludzie na Discordzie dostają od razu dostęp do tego wstawionego filmu, więc polecam być na Discordzie, będziecie mieli dostęp wcześniej do filmów, serio. Idź tam się ogarnąć. I jutro po szkole idziemy na shopping. No Jagódka też będzie się musiała ogarnąć, to weź sobie reszteczki najpierw, a później się ogarniesz w łazience. Ta impreza chyba zostanie na może być, jakby nie chce mi się nawet nic więcej robić, żeby było lepiej. Oj, Samantha, co tu z panem Choikiem wyprawiasz niby? Już jedno dziecko z nim masz, wystarczy ci chyba. Może być, no i spoko. Mi tam pasuje. Co ona chce? Jaka skarga? Już wyłączamy tutaj muzyczkę, już tutaj nie ma żadnej imprezy. Nic nie było. Nic nie wiesz, kobieto. Nic tu nie było. A może jeszcze narzekać, że śmierdzi w sumie. To możesz tutaj posprzątać troszeczkę. W końcu twoje urodziny, też sprzątaj po sobie. A ty jeszcze byś sobie może skorzystała i dopiero poszła spanko. No tato się trochę spóźniła <laughs> z tym kręceniem. Ojejku, dlaczego ty już wstałeś? Jest, jest czwarta. Czy ty masz dzisiaj robotę w ogóle? Tu jest robota, masz na dziesiątą. Yy, po pierwsze to byś zadzwoł, zadzwonił po wynajemce, bo trzeba tutaj poprosić o naprawę. To byś posprzątał. A Henryka by coś zjadła i pooglądała telewizję tak w sumie? O nie, pora na opłacenie czynszu. Henryka, idź zapłacić czynsz. Bądź dorosła czy coś. No i posprzątaj, poćwicz sobie jeszcze chwilę. Jagódko. O, za około godzinkę idą do szkółki. Ta jak tańczy do grania na pianinie swojej siostry.
Idziecie do tej szkoły? Ty idziesz, koniec tego ćwiczenia, bo pora do szkoły. Co ty tam? Czemu ty kogoś bujasz w ogóle? Tymoteusz, weź się uspokój, idź coś zjedz, jakieś śniadanko. Zaraz do roboty idziesz. No on to nie zje, nie zdążysz nawet zjeść, widzisz? No i po co było ci to huśtanie kogoś? No kurde, ty piaro! Poproś ją o naprawę. Dzwoniliśmy po nią, żeby naprawiła i co? Gdzie ty idziesz? A mój prysznic, kobieto! Dobra, sama to napraw, wierzę w ciebie. Tereska, jesteś silną, niezależną kobietą, na pewno naprawisz sama wannę i prysznic. Trochę ci nie wyszło, ale wierzę, że dasz radę. Naprawdę, Tereska. Nie idziesz wziąć prysznic. O, możesz się nie kąpać, tylko to naprawić, proszę. No napraw to. Naprawiła to. Jestem z niej dumna. Teraz się ogarnij i zmyj tu podłogę. I skorzystaj. I nie wiem, co jeszcze. Trzynasta, trzynasta, trzynasta. Jest trzynasta. Henryka wraca ze szkoły. I przypra... <laughs> Boże, nie mogę. Jakby Grażynka w tej fryzurze to jest cudo po prostu. Chodź tu, Grażynka, pokaż się. O, tylko muszę piętro niżej zejść. Grażynka w tej fryzurze to jest po prostu cudo. <laughs> Jaki słodziaczek! O Boże, uwielbiam. A więc tak, ty sobie korzystasz, siadasz na chwilę oglądać i może w sumie z Grażynką byś poszła na ten shopping? Czemu by nie? Weź ją, zaproś na spotkanie i przyłącz się do oglądania. No, oglądaj. Poglądajcie sobie chwilę coś. A czy ty możesz... Jejku, dobra, bo się mnie nie słuchasz. Idź siknąć i się przyłącz. I idziemy zaraz na shopping, tylko chcę ci tą zabawę poprawić. Jezu! Grażyna, czy ty możesz? Dobra, sama sobie poglądaj. Cześć Teresa, ty i mój przyjaciel, ktoś tam, macie ze sobą wiele wspólnego. Mm, pozwolisz, że... O, jaki numer? Nie ma bata. No i zdążyła Jagoda wrócić, a ta jeszcze... No dobra, walić to. Dzwonisz po transport. I idziecie do odzieży... Nie, to jest ten dziwny. Jest jakiś inny sklep odzieżowy jeszcze? Sklep odzieżowy. O, tutaj idziecie. Już, idźcie sobie. Znaczy, ja pójdę z wami w sumie, <laughs> ale idźcie sobie. Co czas się kończy, no. A on nawet nie pojedzie z Grażyną? Grażyna! Myślałam, że pojedzie z Grażyną. O, przykre, że nie. A nie, idzie! Dobrze, jedzie z Grażyną. Tymoteusz, czy ty możesz przestać blokować Grażynie przejście, proszę? A ten samochód tu po co? Że tak się... Czemu u nas była niańka? Po co u nas była niańka? Co? Nie rozumiem czegoś. U, parcela publiczna. No, chcesz się zaprzyjaźnić z Grażynką, dobra. To weź tam... Yy, Yy, rozmawiaj, pogawędźcie sobie troszeczkę. Czy to może podrosnąć, żeby to spotkanie nie było takie sobie? Proszę, niech to spotkanie <laughs> będzie lepsze. Nie wiem, możesz ją przytulić przyjaźnie. O, jeszcze raz ją przytul. Albo poplotkuj. No, zdąży podrosnąć? Zdo- nie zdążyło. Ech, idź stąd. Nikczemny szarlatanie, idź sobie stąd. Kurde, myśli o Henryce. Dobra, idź ty szybko kupić ciuchy, zanim cię okradnie jeszcze. O nie, czy on okrada Grażynkę? Czy on chce okraść Grażynkę? Chyba nie. Um, jakieś na całe ciało może? To może, to jest fajniusie. Teraz jest zima, więc nie chcę, żeby nosiła coś krótkiego tak w sumie. A może to? To też jest śliczne. Podoba mi się. Chyba zostanę przy tym, podoba mi się to. Do koszyka. A jest tutaj gdzieś jeszcze Grażyna, czy już sobie poszła? Grażynko. Tu jest Grażynka, dobra. Pospędzaj czas z Grażynką. O, zaprzyjaźniłaś się? Zaprzyjaźniłaś się! Jej! Masz psia psiłę. Możesz sobie zaprojektować ubranie codzienne od razu. I przebrać się w strój wizytowy. Może od razu wszystkie stroje jej kupię? Czemu by nie? O, strój wizytowy w sumie ma okej. Co ty tam masz dalej? Strój gimnastyczny? To pewno masz ten taki sportowy. Będę musiała tego podmiankę znaleźć, bo on jest taki średni. Piżamę jaką masz? No pokazuj. No piżamę masz taką, to jest okej. Strój kąpielowy, którego te simy prawie nigdy nie używają. Jest spoko, a bielizna? No też jest urocza. Dobra, to wracaj sobie do ubrania codziennego i jedziemy do domu, bo jest już późno, jest już dziewiętnasta. Wiesz, jaka to jest późna godzina? Do domu. O, zaprzyjaźnisz się. Ten, Grażynka będzie twoją najlepszą przyjaciółką. A ten, jak Henryka wróci do domu, to będę musiała sprawdzić, czy jej, yy, Boże, preferencje seksualne wylosował A C R. Chociaż mogę to zrobić teraz na zatrzymaniu Henryka. A dobra, wylosowało się jej. A taksówka może w końcu przy... O, przyjechała. Dobra, to jedź do domu. Do domu. O no tak, mody. Będzie za trzy godziny Henryczka dopiero. No kurde, co tu się dzieje? A może jakieś łuchu? Skoro już takie powitanko tutaj się zrobiło? Aha, czemu nie możesz ćwiczyć na tym? Ale nie fajnie. A, potem samochód przyjechał. Dobra, zaraz pojedzie. Chwilę jej się tam zejdzie, no, w tym łóżku. O, shit, zaciążyła. A oni tu nie mają miejsca. O, nie. O, Jagoda ma swoją rodzinę już za dwa dni, ale no niestety my jutro sobie stąd idziemy. Co ty byś mógł zrobić ze swoim życiem? Może byś Jagodzie pomógł w lekcjach? Jagoda, weź sobie prysznic i poglądaj chwilę telewizję i zrobisz lekcyjki. To jest plan. Nie wiem, czy nie będziesz miała za małej energii trochę, ale dobra. Tymoteusz, weź tutaj, pomóż Jagódce odrabiać lekcje. A ty, Henryczka, skoro już wróciłaś, idź oglądać... Nie. Idź oglądać telewizję.
I ten, też sobie lekcję będziesz odrabiać. No kurde, miałaś oglądać telewizję. Czy ty dasz radę? No nie dasz rady przecież. Oglądaj telewizję. I ty się przyłącz do siostry, bo potrzebujesz zabawy. A ty weź kąpiel i dopiero idź spać. Czy ta baba może sobie stąd iść, bo mi napieprza? O, idź sobie, Barbara. Nikt cię tu nie chciał. Po co ty tu przylazłaś w ogóle? No kurde, Barbara, idź sobie. Dobra, baba stąd nie wyjdzie po prostu. No jest już północ, już powinniście iść, powinnyście iść spać. Pomyliłam chyba na odwrót dam im łóżka w tej chwili. Ale kogo by to obchodziło, niech sobie śpią jak, jak chcą. Kurde, Barbara, wyproś ją. Czy to zadziała? Idź sobie stąd, kobieto, nikt cię tu nie chciał. No Barbara! Czy ona może stąd wyjść? Idź sobie. O, ciąża. Okej, ty potrzebujesz zabawy, no to oglądanie telewizji przed szkołą. A ty sobie... Czemu nie mogę? Co jest z tym nie tak? Kurde, sprzedam i kupię nowy po prostu. Troszeczkę się nie opłacało, ale no cóż. O, teraz możesz, to sobie poćwicz. O, tatuś ci poczyta książkę, ale słodziutko. Dobra, bo chciałaś sobie jeszcze poćwiczyć, a ja chcę, żebyś chwilę poćwiczyła przed szkołą. Aha, dziewczyny do szkoły. Koniec tego ćwiczenia. Czy my dogramy do porodu? W sumie mogłabym dograć do porodu. To będzie jakoś pod wieczór. No dobra, chyba dogramy do porodu. Niech y, Tereska już urodzi. Aha, drugi brzuszek. O, jeśli losowałam w innym mieście smoczkiem, to chyba w tym nie muszę, co nie? Tak mi się wydaje. Chyba tak. To ten, to nie muszę losować smoczkiem, bo grałam sobie w Dziwnowie. I tam się coś urodziło, ale nie powiem wam co. Na Discordzie macie nawet screenki, co mi się urodziło. Ale nie powiem wam. Zobaczycie na odcinku z Dziwnowa, albo jak sobie wejdziecie na Discorda. No, ogarnij trochę w domku może, ogarnij siebie troszeczkę. Skoro i tak siedzisz i nic nie robisz w sumie. Tymoteusz może szybko dokończyć operację albo przekazać pracę asystujące, asysten, o Boże, asystującemu mu lekarzowi szpitalnemu. Szybko skończ. O nie, musi zapłacić pięćset simoleonów. No i, Boże, pięćset, pięć tysięcy. Chociaż mają na tyle dużo kasy, że to chyba za dużo różnicy nie robi. O, Henryczka wróciła. Hej, Henryczka. Czujesz się dobrze, to odrób lekcję, a potem sobie zadzwoń do Grażynki. Kurde, miałaś tutaj sprzątnąć trochę. Czemu ty się mnie nie słuchasz, kobieto? Boże, kobieto! Trzeba cię zwolnić chyba, wiesz? Dagmaro. Nikt cię tu już nie, pro- nie potrzebuje. Idź jej wymówić tutaj prackę. Potem sobie skorzystaj i weź resztki. Jak ty się czujesz? Ty oglądaj chwilę. I jak obejrzysz, to odrób lekcję. O, nawet udało jej się odrobić lekcję ten, bez przerywania na zabawę i w ogóle. I minął kolejny dzień. A to zaczyna rodzić? O tak, akurat! Idealnie po prostu. Dobrze. Kurde, myślę, czy randomować, czy po prostu wziąć to, co jest już tam w brzuszku u niej.
O, mam nadzieję, że to nie będą bliźniaki. Dwa. Boże. Co? Nie. Mm. <gasps> Wy to widzicie? Tu są czworaczki. Ja nie chcę czworaczków. O nie! Ja nie chcę bardzo czworaczków. Po co mi tu czworaczki? Dziewczynka, dziewczynka, chłopiec. O, ja nie chcę czworaczków. Uuu. Czekajcie, mam plan. Spytam się na Discordzie. Dobra, napisałam wiadomość yy, kapslokiem, bo to poważne. Zobaczymy, czy ktoś mi na to odpowie. Mam nadzieję. Proszę, odpowiedzcie mi na to, ludzie. Nie będę oznaczać małpa everyone, ale no. A wiem, zaznaczę osoby, które są dostępne. Dobra, mam jeden głos za rolowaniem i zobaczymy, jak drugi głos. Kurde, jeden za rolowaniem, drugi za zostawieniem. O nie. Dobra, ja wyroluję, w sensie wyjdę i wejdę jeszcze raz. Ale jeśli znowu będą czworaczki, to wtedy je zostawiam. Bo ja znowu kliknę random. To będzie śmieszniej wtedy. <laughs> O nie, Boże! Przecież ja nie zapisałam gry przed urodzeniem się Bachora. Dobra, to dajcie mi chwilę, już po prostu sama to dogram. Jestem debilem, po prostu ja pierdzielę. Okej, znowu rodzi. Random. U, teraz tylko jedno. Ojejku, na szczęście. Uuu. Ojejku. Yy, Teresa zostaje w domu. I to jest chłopiec, dobra. Może by tak... Tu, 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 tu. Albert, nie wiem. Trochę mi zajęło wymyślenie tego, ale niech będzie Albert. I możesz objąć Alberta. Jakie on ma w ogóle kolorki? Czarne włosy, brązowe oczy. No ciężko tutaj byłoby coś innego. Dobra, nie wiem. Ten się cieszy do obrazu. Ty, właśnie ty się cieszysz, kurde, do obrazu. Ty się ciągle cieszysz. Boże, jaki ty jesteś szczęśliwym człowiekiem po prostu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji oraz wbicia na mojego Discorda. Trzymajcie się, no i cześć!